Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami oczywiście w stanie takim, jakim zawsze się witam, czyli co? Czyli cała roztrzepana naturalnie. Zrobiłam sobie, zrymowało, zrobiłam białeczko, pościeliłam łóżeczko. I słuchajcie, piję białko. Kupiłam sobie do kitu, w ogóle mam białko z SFD, jest przepyszne. Niam. Kupiłam sobie mleko owsiane do maczy z Lidla i ostatnio też kupowałam mleko owsiane z Lidla i było jakieś słodsze i przez to macza była taka pyszna, a teraz jakoś kupiłam takie mniej słodkie i jest średnie, powiem szczerze. Nie smakuje mi. Muszę sobie kupić ten syrop z agawy albo z daktyli, albo z czegokolwiek, żeby sobie dosładzać do maczy, bo powiem Wam, że naprawdę mi nie smakuje. Ja, słuchajcie, piję białko, właśnie zaraz zrobię sobie maczę i umyłam naczynia i przepraszam za wcześniejsze ujęcie takie ciemne, ale rozładowała mi się lampa, której nie naładowałam. I idę biegać. Dzisiaj oddaję dwa kotki, bo w ogóle miałam przez tydzień dwa malutkie kotki, ale teraz siedzą w kanapie, bo w ogóle one uwielbiają tam spać. W nocy przeważnie śpią ze mną, na mnie. I w ogóle tutaj sobie latają, ale zauważyłam, że na dniu, tak jak wychodziłam do pracy, to słuchajcie, one sobie w kanapie siedziały cały dzień. Tak sobie, wiecie, tak sobie siedziały. Widocznie tam się czują bezpiecznie, więc niech sobie siedzą, nie wyciągam ich. Jak wyjdą, to od razu odpalę kamerę i Wam pokażę, bo to są dwa małe słodziaki. Powiem Wam, że zakup białka to był najlepszy mój zakup dotychczas. To, że jestem rozwalona, kurde, umówmy się, my tutaj się znamy, tak? Moich 267 subskrybentów wiedzą, że ten kanał jest naturalny i że ja w takim stanie tutaj występuję. Nie ma się czego wstydzić. Tak wyglądam i tyle. Oczywiście <laughs> przed bieganiem uczeszę włosy i umyję zęby. I tyle. I tak, i tyle, a po bieganiu się wykąpię. Ale słuchajcie, moi drodzy, moi kochani, ja chciałam Wam powiedzieć, że... A, o tych kotkach, że w ogóle fajne zlecenie mi się trafiło, bo Wiecie, że ja sobie tak dorabiam. I słuchajcie, fajną kwotę sobie teraz sobie dorobiłam dzięki tym kotkom. Nie dość, że ja kocham koty i teraz słuchajcie, wszystkie zlecenia na psy odmawiałam. Bo stwierdziłam, nie, ja chcę kota. Ja już tak długo się nie opiekowałam kotkami, że ja potrzebowałam kotka. I Boże, i trafiłam na dwa takie maluszki. Słuchajcie, no nie wiem, one nawet nie mają chyba z miesiąca. No już teraz to pewnie mają, jak u mnie są tydzień, bo wtedy miały chyba 2 czy 3 tygodnie. Więc mega cute. I jeszcze dwa. A wiecie, teraz Laurka ma chrzciny, więc po prostu idealnie po prostu mi jakby wpadła kaska. Znaczy idealnie jakby mój budżet został naprawiony. Nowości to słuchajcie, byłam u chirurga szczękowego i co wam mogę powiedzieć? Mam wadę zgryzu. Tak, mam tą wadę zgryzu, potwierdził to. Dał mi namiar na ortodontów, którzy współpracują z tym szpitalem, bo ja byłam w szpitalu na Szaserów, w tym wojskowym szpitalu. I słuchajcie, no muszę zadzwonić do tego ortodonty i się umówić po prostu, no i zacząć leczenie. To będzie bardzo długi proces i bardzo kosztowny proces. Czy jestem na to gotowa? Nie wiem. Czy mam siłę? Też nie wiem. Co do pracy, dostałam umowę na rok, więc brawo, super. <laughs> Cieszę się, że dostałam tą umowę na rok. Pamiętacie te 3 miesiące temu, no w sumie to już 4, jak się bardzo stresowałam, że zmiana pracy, zmiana życia, a tutaj poprawiłam swoje życie i cieszę się z tego bardzo, bo sama to zrobiłam, nikt mi w tym nie pomógł. Także wierzcie w siebie. Ja dopijam białeczko i idę biegać. To jest Furia, a tu się czai Padme, malutka, moja kochana. Piękne są, cudowne. Jezu, ludzie, jaki mnie deszcz złapał, nie wiem, czy to widać. Ja jestem cała mokra, calutka. Stałam pod drzewkiem. No i wróciłam, może pobiegałam, nie wiem, z 15 minut. I po prostu oberwanie jakiejś chmury, po prostu ślizgałam się w butach. Całe czarne po prostu buty, o Jezu, więc rozkładam matę i ćwiczę z matą, ale nie pokazuję wam tego, bo będę ćwiczyła w staniku samym, więc nie będę tutaj się negliżować. Nie wiem, coś sobie włączę na YouTubie. I tyle. Czasem tak jest, widzicie, nie wszystko się w życiu udaje. Wiecie, że czasem się nic nie układa, więc tak właśnie mi się dzisiaj nic nie ułożyło. Powiedziałam wam, że rozłożę sobie matę, poćwiczę i co?
Napisała pani Kinga od kotków, że będzie za półtorej godziny, dwie, więc musiałam ogarnąć kuwety, ogarnąć miseczki i nie spakowałam im książeczek zdrowia. No i jeszcze pani Kinga właśnie czekała na Uber Petsa i sobie siedziałyśmy u mnie przez pół godzinki, bawiłyśmy się z kotami, gadałyśmy. Potem jej pomogłam właśnie znieść rzeczy. Jak widzicie, jestem już wykąpana i słuchajcie, ja mam taki puch na głowie. Naprawdę biorę rzeczy wygładzające i tak dalej, to z Isany. I wydaje mi się, że problem chyba nie jest nawet w odżywkach, a w tym, że mało myję tych, w sensie wydaje mi się, że problem jest w tym, że na przykład szampon powinien być wygładzający. Nie wiem, czy to ma znaczenie. Odżywka jest wygładzająca, emolienty i tak dalej. Ja nie wiem, po prostu to są proste włosy, ale puch. Prosty puch. A ja bym chciała wygładzony puch. Wygładzony puch. Że takie ładne, gładkie, wiecie, sypkie, piękne jak po prostownicy. No i nie wiem, będę chyba skupiała się nad tym, pochylę się nad tym tematem, bo temat moich włosów to jest po prostu mój kompleks, naprawdę. Ale nieważne już. Jezu, o czym ja gadałam? O pani Kindze. No i pomogłam jej znieść, no i się okazało, że te książeczki jej nie oddałam. Więc się umówiłyśmy na wtorek, że po prostu jej przekażę, bo będzie w Warszawie, także się cieszę bardzo. Bardzo mi jest głupio, ją przeprosiłam oczywiście, no ale takie rzeczy się zdarzają. No ale koniec końców widzicie, tu jakby odbiór tych kotków był szybciej, tu sobie czekałyśmy i tak dzień zleciał, że w sumie to zrobiłam sobie w ogóle owsianki na 3 dni, na 3 dni obiadu i w sumie mam z głowy, więc tyle dobrego, ale nie nagrywałam, bo raz, że nie naładowałam tej lampy, dwa, że jakoś taki miałam chillowy dzień, że sobie oglądałam seriale i sobie jadłam, i zrobiłam sobie jeszcze obiad, zjadłam sobie takie chipsy light i powiem wam, że fajny weekend nawet miałam, taki odpoczęłam. Teraz już jestem wykąpana, włosy umyte, nienawidzę myć włosów. Więc w sumie to co najgorsze za mną. Pogadałam z bratem. No jedyne co to nie pogadałam z siostrą, bo była w pracy i z Laurą. No ale nic straconego. I w sumie to powiem wam, że jest okej chyba, nie? No. Ale jest mi tak gorąco. A leje się ze mnie po tym, jak się wysuszyłam tę głowę i tak dalej. A i też jest to problem w tym, że ja, słuchajcie, nie mam tego.
Że jak mam suszarkę, to nie mam tej końcówki, a ona jest bardzo ważna. Bo jak oglądałam taką dziewczynę na TikToku, to ona właśnie pokazywała swoje włosy przed i po i właśnie było bardzo duża różnica z tą końcówką. A ja tą końcówkę gdzieś nigdy z tymi końcówkami nie suszyłam włosów i po prostu ja kiedyś już po prostu ją odczepiłam i nie mam. Widziałam, że na Temu i na Shein można to zamówić, więc muszę popatrzeć. No. No leje się ze mnie, po prostu się ze mnie leje, słuchajcie, dzisiaj. A co u Was? Opowiadajcie mi koniecznie, bo coś ostatnio nic mi nie piszecie, co u Was, a ja z chęcią bym się dowiedziała. Słuchajcie, przyszłam z pracy i wychodziłam z pracy i słuchajcie, mignęło mi na TikToku, że są super szklanki do maczy. I mówię, dobra, to lecę do tego Rossmanna, bo mam obok pracy. I patrzcie, jakie ładne. Już wam pokazuję, tylko was obrócę, bo jeszcze kupiłam sobie takie szklaneczki zwykłe, są piękne, więc już wam pokazuję. Pokażę wam tak ładnie na białym tle. Patrzcie, jaka ładna szklaneczka do maczy, no albo na przykład do, nie wiem, mrożonej herbaty, nie wiem, zimnego napoju, czegokolwiek. Ale fajnie jest wziąć sobie w tym maczę właśnie albo kawkę mrożoną na wynos i nie przepłacać na mieście. Tutaj mamy od góry takie fajne zamknięcie, więc możemy sobie wyjąć rurkę. Rurka jest szklana. To opakowanie, ta szklanka też jest szklana, więc super w ogóle. I kosztowało to 13 zł albo tam 12. Z przeceny z 16 na pewno, z 15,90. Piękne normalnie szklaneczki z takimi tłoczeniami wzdłuż, z fajnym dużym uchem. Mam nadzieję, że nie będzie mnie parzyło, bo pamiętam, że moja siostra ma podobną szklankę i mnie strasznie parzyło, ale dotykało mi, skóra dotykała tutaj szklanki. No takie można powiedzieć wiralowe nawet. No piękne są i tu jest chyba około 300 ml i słuchajcie, cena zachwyca, bo mianowicie ona kosztowała 3,99, a więc wzięłam 4 takie szklanki, no po prostu cudowne. No tak sobie pomyślałam, że jak moja mama przyjedzie, albo właśnie moja siostra, no ktokolwiek, mój brat, to będę miała fajne szklanki, żeby właśnie czy herbaty zrobić, czy kawkę. No super, piękne. Jestem po prostu zachwycona.
Mowa o szklaneczkach, a ja właśnie sobie dopijam kawkę. Montuję dla Was film, więc wstawię go pewnie dzisiaj, bo pod wieczór się pewnie zbuforuję. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!